Zdecydowaliśmy się strajkować. Nie była to dla nas decyzja łatwa, była to trudna decyzja, dlatego też podnieśliśmy ten bunt w imię wartości, w imię prestiżu i godności naszego zawodu, który wykonujemy z pasją, w trosce o to, aby trafiali do niego ludzie zaangażowani, pasjonaci tego, co robią i żeby w tym zawodzie pozostali, żeby nie byli w nim przejazdem i żeby z niego nie uciekali. Bo to, kto będzie uczył nasze dzieci, od tego, kto będzie uczył nasze dzieci, jak doskonale wiemy, zależy przyszłość nasza, przyszłość tego kraju. I nie ma czasu już, słuchajcie, na rozmowy. My oczekujemy konkretów. Cały czas w mediach jest podnoszone to kryterium, że my walczymy o wyższe płace. Oczywiście tak, jak najbardziej, ponieważ od 2008 roku jeszcze nie rozjechała się tak daleko średnia płaca, te katastrofalnie niskie zarobki są relatywnie najniższe od 2008 roku. Mowa to oczywiście o średniej płacy. Dobra, przepraszam, to emocje, które dramatycznie odbiegają od tej średniej krajowej. Natomiast płaca nauczyciela stażysty, słuchajcie, zbliża się gwałtownie do płacy minimalnej w kraju. Nie stać nas na godne życie za te pieniądze i oczywiście ten postulat jest i on wybrzmiewa, ale to nie tylko o to chodzi. Chodzi nam o głęboką, przemyślaną, zaplanowaną, rozsądnie wdrażaną reformę systemu oświaty w Polsce.
Nie możemy pozwolić na to, żeby oświata dziś przegrała, żeby państwo przegrali, bo kolejnym elementem państwa, który będzie po was, będzie samorząd. Ten rząd nie kocha samorządu. On tak samo będzie walczył, żeby nas pozbawić pieniędzy, wpływu i tak naprawdę samorząd straci niezależność. Także wspieramy państwa, jesteśmy z państwem razem, stoimy po jednej stronie i trzymajmy się i poczujmy tą siłę, tą moc, która drzemie dzisiaj na tym oświęcimskim rynku i każdy, żeby przyjechał dzisiaj do domu, do swojego środowiska, jutro do szkoły, do przedszkola i poczuł tą siłę, że jest nas naprawdę dużo. A jak jest nas dużo, to jest naprawdę szansa, że zwyciężymy. Wszystkiego dobrego i trzymamy za was, trzymamy za nas wszystkich.
Mi jest z jednej strony o wiele prościej dzisiaj tu być z Państwem, bo nie jest tajemnicą, że gdyby ten strajk odbywał się przed 23 listopada, to stałbym po drugiej stronie z Wami i na pewno bym tam był z Wami.
Natomiast tu zostało już powiedziane wiele rzeczy. Mnie martwi jedna rzecz, że strajk został przez media publiczne, głównie przez TVP, sprowadzony tylko i wyłącznie do kasy. A wiemy, że nie tylko o kasę chodzi, tylko generalnie o estymę tego zawodu, podstawy programowe. To już zostało wszystko tu powiedziane i przede wszystkim papierologię, bo prawdopodobnie, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie i czy dobrze wymienię, ale myślę, że 50% energii poświęcamy na papiery, a nie na dydaktykę. I zresztą z dydaktyki tak naprawdę nikt nas nie rozlicza, ale rozlicza nas z tego, żeby się zgadzał papier, żeby teczka była pełna i dokumentacja się zgadzała. Natomiast jeśli chodzi o dopłaty, to podobnie jak powiedział pan prezydent, naprawdę, ja przychodząc do starostwa powiatowego miałem wiele pomysłów, natomiast nie wiedziałem, że aż tak będę sklinczowany ekonomią. Starostwo powiatowe dopłacało powyżej subwencji na poziomie roku 2011 w granicach 600 tysięcy. Dzisiaj po poprzednikach mam zostawioną prognozę na 12,5 miliona powyżej subwencji. Dlatego słuchajcie, sytuacja nie jest prosta. Natomiast ja jako nauczyciel, jako wicestarosta, będąc jeszcze w kilku placówkach, wiem, że jest trudno. Widziałem już łzy, emocje sięgają zenitu. Natomiast jesteśmy z wami i wspieramy was. Nie tylko dla was, ale dla całego systemu oświaty i dla przyszłych pokoleń. Dziękuję.
Duża część z tych obietnic, które teraz są, czyli dodatek za wychowawstwo zwiększony motywacyjny, będzie przerzucony na samorządy. To my będziemy zobowiązani wypłacić te pieniądze. Jak wspomnieli koledzy, jak byłem radnym, gmina Oświęcim dopłacała 6 milionów do oświaty, obecnie 13. W momencie, gdy słyszę, jak pan premier mówi o tym, że samorządy oszczędzają na nauczycielach, to trudno przejść nad tym do porządku dziennego. Jeżdżąc po szkołach, widać łzy, widać zmartwienie, widać napięcie, ale jesteśmy tam po to, żeby wspierać się nawzajem. Wspierać nauczycieli, wspierać dyrektorów. Bez wspólnej walki, bez wspólnego wsparcia, bez stania w jednym szeregu nie uda nam się zdobyć tego, na czym nam bardzo zależy. Dlatego bądźmy razem i wytrzymajmy razem do samego końca. Wszystkiego dobrego.
Ja na początku bardzo chciałem przeprosić za strój, wracam z boiska. Ale chciałem też powiedzieć w imieniu moich kolegów, którzy popierają strajk, że jesteśmy z nauczycielami całym sercem, a do rówieśników, którzy niestety nie są z nami, mam takie słowa, żeby przede wszystkim nie patrzeć na siebie, tylko na innych, bo wszyscy razem, nauczyciele, uczniowie, rodzice, wszyscy razem stanowimy społeczeństwo, powinniśmy się wspierać, nie myśleć tylko o sobie.
Proszę Państwa, u Hemingwaya w Starym Człowieku i Morze jest przepiękne zdanie. Człowiek nie jest stworzony do klęski. Człowieka można zniszczyć, ale nie pokonać. To zdanie, proszę Państwa, było zawsze dawane na wszystkich egzaminach. W liceach, w gimnazjach, w szkołach podstawowych również. Ale chciałabym tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zobaczcie Państwo, jak to zdanie i ta myśl i to wszystko, co tkwi w tym wszystkim, jest aktualne dzisiaj. Ja myślę, że ten temat powinien być dany na wszystkich egzaminach w tym roku, a uczniowie znaleźliby na pewno przepiękną odpowiedź, oczywiście ci, którzy mądrze myślą. Człowieka można zniszczyć, ale nie pokonać. Jesteście wspaniali, kochani, dziękujemy wam. Ja już wyobrażam sobie, jak siedzicie przy tych stołach swoich tam w szkole i po prostu was szlag trafia, że nie możecie iść do klasy, że nie możecie uczyć. Przecież to jest okropne, proszę Państwa, siedzieć z tym ołówkiem i czekać na to, aż to się wszystko skończy, kiedy głowy macie wspaniałe, a serca gorące. Proszę Państwa, może uderzam w taką dość sporą nutę, ale jesteście po prostu kochani, najmilsi i najdrożsi. Dziękujemy Wam za to.
Okrutnie tęsknimy za uczniami. Naprawdę nie jesteśmy stworzeni do biurek w charakterze pracy biurowej. My potrzebujemy żywego kontaktu z żywym człowiekiem i bardzo chcemy, żeby uczniowie wrócili. Ale kiedy słyszę, moi państwo, że próbuje się nam, polecę trochę Tuwimem, historyczną racją judzić, w pewnym momencie Tuwim powiedział: rżnij karabinem w bruk ulicy. Twoja jest krew, a ich jest nafta. To chodziło o wyższe cele, ale nasz dla nas jest w tym momencie najwyższy. Ktoś inny powiedział, moi państwo, że na drodze do doskonałości nie obowiązuje ograniczenie prędkości, więc naprawdę nie hamujmy. Po trzecie, moi państwo, proszę pamiętać, mamy wzloty i upadki. Wszyscy jesteśmy ludźmi inteligentnymi, wykształconymi. Należymy do tej części, zawodowej części, od której wymagane jest wyższe wykształcenie na wstępie, na starcie. Potem dopiero rozpoczyna się drabina. Do takich zawodów zaliczani są prawnicy, medycy, architekci i my, nauczyciele. W czym my jesteśmy gorsi, moi państwo, żeby nam misją się posługiwać? Widzę, że państwo nie są misjonarzami w tym tego słowa znaczeniu, bo inaczej byśmy siedzieli na misji w Afryce. My mamy inne poczucie misji. Nie siedzimy w Afryce, jesteśmy z uczniami i będziemy z uczniami. Sprawa kolejna. Idea. Mamy pracować dla idei. Nie wiem jak państwo, ja chętnie popracowałabym za jedną ideę pana Karczewskiego. Około 20 tysięcy. Nie byłoby nas wtedy tutaj, prawda?
Wyrwij zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. I murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.